Dzień za dniem, noc za nocą. Nasze życie upływa pod bezkresnym niebem. Marzymy o rzeczach wielkich, ale życzymy sobie rzeczy prostych. Myślami wybiegamy do przodu, ale jesteśmy świadomi, że życie toczy się tu i teraz. Spoglądamy w niebo z dobrego miejsca na ziemi.
Witam serdecznie. Kolejna lekcja z Muzeum Oświaty. Jesteśmy w Bydgoszczy. Wystrój, jak i poprzedniej lekcji, ale lekcje całkiem współczesne. Temat dzisiejszej lekcji to druga lekcja ze statystyki, mediana i dominanta. Temat przewija się bardzo często w zadaniach zamkniętych na maturze. Czym jest dominanta? Zacznijmy od tego. Dominanta zwana modą. Jest to wartość występująca najczęściej. Oznaczamy to literką M O albo duża literka D od słowa dominanta. No ale jeżeli mamy w zestawie liczb kilka liczb z tą samą najwyższą częstotliwością występujących, to tych dominant może być kilka. Nie musi być jedna, może być dwie, trzy dominanty czy mody. Problem pojawia się wówczas, jeżeli wszystkie liczby, które występują w zestawie, mają taką samą częstotliwość. Wówczas mówimy, że zestaw nie ma dominanty. No dobra, to była definicja, a teraz zobaczmy dla przykładu. Poproszono dwadzieścia rodzin o podanie, ile mają dzieci. No i dane z tych dwudziestu rodzin zostało zapisane w postaci takiego ciągu. Kolejne dwadzieścia rodzin, kolejny ciąg i kolejne dwadzieścia rodzin, kolejny ciąg. Wiecie, że statystyka zajmuje się gromadzeniem tych danych, ale również na porządkowaniu, więc uporządkujmy te dane. Zrobimy to najprościej w tabelce. Liczba dzieci, ilość rodzin, które zadeklarowały, że mają taką ilość dzieci. Zero dzieci zadeklarowała jedna rodzina. Jedno dziecko, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć rodzin odpowiedziało na pytanie, że ma jedno dziecko. Dwoje dzieci, raz, dwa, trzy, cztery. Cztery rodziny powiedziały, że mają dwoje dzieci. Troje dzieci, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Pięć rodzin powiedziało, że ma troje dzieci. No i czworo dzieci jest taka jedna rodzina. Pamiętajcie, że kiedy zbieracie sobie wszystkie dane i zapisujecie w postaci tabelki, to sprawdźcie, czy czegoś nie pominęliście. Na początku było powiedziane, że dwadzieścia rodzin. No to sprawdźmy, czy mamy dwadzieścia rodzin. dziesięć, czternaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Jest dwadzieścia rodzin. No i teraz trzeba znaleźć dominantę. Dominantę, czyli modę, liczbę, która najczęściej występuje. Widzimy, że tą dominantą będzie jeden, ponieważ dziewięć rodzin zadeklarowało, że ma jedno dziecko. Dobrze, teraz przykład drugi. Tu również przewija nam się zero, jeden, dwa, trzy i cztery. Zaczynamy od zera. zero występuje raz, dwa, trzy, cztery. Cztery razy. Czyli cztery rodziny powiedziały, że nie posiadają dzieci. Jedno dziecko raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dwoje dzieci raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Troje dzieci raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czworo dzieci, jedna rodzina. I znowu sprawdzamy, czy suma wynosi dwadzieścia. Jak widać, wynosi dwadzieścia. Mamy co drugi przykład. Pięć rodzin zadeklarowało, że ma jedno dziecko, pięć rodzin zadeklarowało, że ma dwoje dzieci i pięć rodzin zadeklarowało, że ma troje dzieci. Dominantą w drugim przypadku jest nie jedna liczba, a trzy liczby. jeden, dwa i trzy. No i ostatni zestaw naszych rodzin. Zwróćmy uwagę, że mamy zero dzieci, jedno dziecko, dwoje albo troje. Nikt nie zadeklarował z tego zestawu, że ma czworo dzieci. Zaczynamy zliczać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć rodzin zadeklarowało, że ma, yy, że nie posiada dzieci. Ile rodzin zadeklarowało, że ma jedno dziecko? Też pięć. Dwoje dzieci? Też pięć. I troje dzieci? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Cóż mamy za przypadek? Mamy ostatni przypadek. Wszystkie występują tyle samo razy, czyli z tą samą częstotliwością. To oznacza, że w podpunkcie C jest brak dominanty. Nie mamy w tym ostatnim przypadku. No dobrze, przejdźmy teraz do następnego pojęcia. Następnym pojęciem jest mediana. Czym jest mediana? Medianą uporządkowanego niemalejąco zestawu. Tu bardzo ważna rzecz, zestaw musi być uporządkowany niemalejąco.
Słowo klucz. Uporządkowany, nie malejąco. Pierwsza rzecz, którą będziemy robić, jak będzie zestaw, trzeba go uporządkować. W tablicach matematycznych, które dostajecie na maturze, macie takie zapisy. Właśnie medianą uporządkowanego niemalejącego zestawu nazywamy wyraz środkowy xn plus jeden na dwa, jeżeli n należy do nieparzystych, oraz średnia arytmetyczna xn plus dwa dodać xn przez dwa plus jeden podzielone na dwa, gdzie n należy do parzystych. Y, powiem szczerze, że nie jest to wcale proste, co macie zapisane, ale zaraz się okaże na przykładzie, że jest to bardzo, bardzo prosta rzecz. Mam zestaw liczb jeden, dwa, cztery, siedem i jeden. Pierwsza rzecz, to co podkreśliłam, musi być uporządkowany niemalejąco. Porządkuję. jeden, jeden, dwa, cztery, siedem. Teraz sprawdzam, ile w zestawie jest liczb. Czy parzysta, czy nieparzysta ilość. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nieparzysta, no to znaczy, że medianą będzie wartość środkowa. Wyraz o numerze yy, trzecim, czyli mediana wynosi dwa. Teraz w przypadku parzystym. Pierwszy krok znowu uporządkować. Przykład B mamy sześć, trzy, jeden, dwa, pięć, pięć. Mamy zestaw sześciu liczb, czyli porządkujemy je znowu w sposób niemalejący. jeden, dwa, trzy, pięć, pięć, sześć. Jest parzysta ilość składników. Co robimy? Dzielimy to dokładnie na pół. I to, co jest tutaj zapisane, jest to średnia arytmetyczna wyrazów środkowych. Mhm. Teraz wyrazy środkowe są dwa, trzy plus pięć na dwa to jest cztery. I kochani, uwaga, zwróćcie uwagę, mediana jest cztery. cztery nie należy do zestawu. Oczywiście jest to wynik poprawny. Mediana nie musi należeć do zestawu liczb. No i teraz zadanie kolejne, to zadanie już rachunkowe, które też się często pojawia nam na maturze. Mediana zestawu uporządkowanego niemalejąco liczb dwa, cztery, pięć, x, dziewięć, jedenaście wynosi sześć. Naszym zadaniem jest oblicz x. Skoro jest rosnący, to zwróć, jest to uporządkowane niemalejąco, to zwróćmy uwagę, jakie liczby może przyjmować nasz x. Może być piątką, szóstką, siódemką, ósemką bądź dziewiątką. Pod warunkiem, że jest to liczba y, naturalna. Nie zaznaczyłam tutaj, że zestaw składa się z liczb naturalnych. Jak się zabrać za liczenie?
Szukamy środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zestaw składa się z sześciu liczb. Środek będzie w tym miejscu. Licząc medianę, liczymy średnią arytmetyczną wyrazów środkowych. pięć plus x na dwa to sześć. pięć plus x równa się dwanaście, czyli x wynosi siedem. Oczywiście, tak jak mogliśmy się spodziewać, będzie to liczba z przedziału od pięciu do dziewięciu. Wszystko nam tutaj pasuje. Kolejne zadanie, no znowu matematyka. Ocena i liczba uczniów, którzy otrzymali daną ocenę ze sprawdzianu. Sprawdzian z matematyki. Analizujemy. Co mamy w tej tabelce? W tabelce mamy, że ocenę niedostateczną otrzymało dwóch uczniów. Ocenę dopuszczającą trzech uczniów. Ocenę dostateczną siedmiu, ocenę dobrą czterech, yy, ocenę dobrą sześciu uczniów, ocenę bardzo dobrą czterech, ocenę celującą dwóch. Cóż robimy? Najpierw patrzymy, ilu uczniów było w naszej klasie. No to sumujemy. pięć, dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery. dwudziestu czterech uczniów liczy klasa. Żeby znaleźć teraz medianę, bo dominantę to chyba każdy z Was widzi, dominantą jest ocena dostateczna, czyli dominowała tutaj nasza trójka. Yy, dzielimy nasz zestaw na dwa i otrzymujemy dwanaście. Czyli liczba, ocena o numerze dwunastym i ocena o numerze trzynastym to będą te dwie środkowe. Powiecie, no dobra, trzeba byłoby sobie tak wypisać. Wypisałam dwie jedynki, trzy dwójki, siedem trójek i teraz liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. O, mam środek. Oznacza to, że nasza mediana to średnia arytmetyczna trzy plus cztery na dwa. Oznacza to, że średnią oceną jest średnia trzy i pół. I znowu nasza ocena nie należy do zestawu liczb, ale jest jak najbardziej medianą. No ale powiecie zaraz, a jeżeli to będzie zestaw składający się ze stu, dwustu elementów, czy też będziemy tak wypisywać? Oczywiście, że nie. Popatrzcie, dwudziestu czterech uczniów, czyli muszę znaleźć ocenę o numerze dwunastym i trzynastym. Ja mogę to zrobić z tej tabelki. dwa plus trzy to pięć, plus siedem to dwanaście. To oznacza, że ocena o numerze dwanaście jest w tym miejscu, a ocena o numerze trzynaście jest w tym miejscu. No i bez wypisywania obędzie się, wynik możemy od razu wyznaczyć.
Kolejne zadanie z zastosowaniem naszej mediany to zarobki. Mamy firmę, która zatrudnia kierownika i pięciu pracowników. Kierownik zarabia osiem tysięcy, a pracownicy odpowiednio dwa, dwa osiemset, trzy czterysta, trzy sześćset i cztery dwieście. No i nasuwa nam się pytanie, jaka jest mediana, czyli wartość średnia w naszej firmie. Co robimy? Porządkujemy. Bardzo szybko uporządkujemy, ponieważ tych wszystkich pracowników już mamy uporządkowanego, uporządkowanych, natomiast naszego kierownika przerzucamy na sam koniec z jego zarobkiem osiem tysięcy. Szukamy teraz środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli po trzech stawiamy. Tu jest nasz środek i teraz mamy trzy czterysta i trzy sześćset. Średnia między tymi dwoma trzy tysiące czterysta plus trzy tysiące sześćset podzielone na dwa mamy trzy i pół tysiąca. Jest to nasza wartość średnia, czyli średnio zarabiamy trzy i pół tysiąca w tej firmie. No cóż, ten co zarabia dwa tysiące pewnie powie, że nie jest to średnio. No a kierownik powie, że jemu też daleko do tej średniej. No tak w życiu niestety jest. To jest to, co mówiłam o średniej, że ona niestety nie jest taka do końca uczciwa, bo część zarabia dużo poniżej, dużo powyżej. Sami widzicie, że jeszcze tu czegoś nam brakuje. Ale to będą następne lekcje. Kolejna y, sonda, którą tutaj przedstawię, to jest wynik sondy. Zapytano dwudziestu uczniów, właściwie y, jakiejś klasy, ile książek przeczytał pan, pani w ciągu ostatniego miesiąca. To pytanie zadano dwudziestu osobom. dziesięć procent odpowiedziało, a przepraszam, źle oznaczyłam sobie. dziesięć procent odpowiedziało, że przeczytało dwie książki. dwadzieścia procent, przepraszam, bardzo źle, dwadzieścia procent odpowiedziało, że przeczytało trzy książki. trzydzieści procent odpowiedziało, że nie przeczytało żadnej książki i czterdzieści procent powiedziało, że przeczytało jedną książkę. No to ja bym chciała ustalić, jaka jest dominanta i jaka jest mediana. Dominantę właściwie nie musimy niczego liczyć, od razu widzimy, że dominuje nawet na tym diagramie jedna książka.
Tak, jedną książkę. To jest liczba dominująca. No a teraz mediana. Najpierw zobaczmy, ilu, yy, ilu respondentów, których pytaliśmy, yy, przeczytało te ilości książek. dziesięć procent, zacznę tak, zero książek, jedną książkę, dwie książki, trzy książki. Tu będzie ilość książek, a tu ilość osób, które nam odpowiedziały na to pytanie. zero książek, trzydzieści procent. Pamiętamy, że pytaliśmy dwadzieścia osób. dwadzieścia osób, trzydzieści procent z dwudziestu osób to jest sześć. Tu będzie liczba osób. Teraz jedną książkę przeczytało czterdzieści procent pytanych, to znaczy, że osiem osób. Dwie książki zadeklarowało dziesięć procent, to znaczy, że to są dwie osoby. No i ostatnie trzy książki, trzy książki, dwadzieścia procent, czyli cztery osoby. Przypominam, sprawdzamy, czy tu jest dwadzieścia osób, którym zadano to pytanie. Oczywiście, że jest. No i teraz mediana. Mediana dwadzieścia osób, znowu szukamy ilości książek, które są na miejscu dziesiątym i jedenastym. dwadzieścia podzielone na pół to jest dziesięć, czyli mamy dwie liczby środkowe. Liczbę o numerze dziesięć i o numerze jedenaście. No i teraz proszę bardzo, nie będę już wypisywała tak jak w poprzednim przypadku dwadzieścia cztery osoby z tymi ocenami. Będziemy liczyć sześć i osiem, już mamy czternaście. Czyli w tym miejscu oznacza to, że nasza mediana to jest jeden plus jeden na dwa. Oznacza to, że medianą jest też jeden, czyli jedna książka, którą przeczytali nasi uczniowie. Następne zadanie, zadanie bardziej skomplikowane, zadanie dotyczące średniej arytmetycznej, mediany i dominanty. Mamy medianę i mamy dominantę. Z zestawu liczb jeden, dwa, trzy, cztery, C, dwa, trzy, cztery, cztery, cztery. Mamy wyznaczyć wartość C, jeżeli nasza średnia arytmetyczna jest równa dominancie. Dominantę widzimy tutaj od razu. Nasza dominanta to cztery. Tak, dominanta cztery. Co za tym idzie, średnia arytmetyczna to również cztery. No i liczymy nasze C. Zaczynamy od Sumowania wszystkich liczb, czyli jeden plus dwa plus dwa. Porządkuję sobie od razu, tak jak tu widać, już zostały uporządkowane te liczby jeden, dwa, dwa, trzy, trzy, cztery, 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 cztery i nasze C, które jest poza zestawem na razie, czyli mam dwie dwójeczki, do tego mam dwie trójeczki i do tego mam cztery czwóreczki. I naszą niewiadomą C. To dzielimy przez ich ilość dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć przez dziesięć i ma to się równać cztery, zgodnie z tym, co było w treści zadania. No to czas teraz na zliczenie. pięć, osiem, jedenaście, piętnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem. Dodać C równa się czterdzieści, bo dziesięć razy cztery to czterdzieści. No i teraz nasza liczba C to będzie czterdzieści minus dwadzieścia siedem. Oznacza to, że jest to liczba trzynaście. To była ta łatwiejsza część zadania. Teraz przed nami zadanie nieco trudniejsze, ponieważ nasza średnia arytmetyczna ma być równa medianie. No tak, ale zestaw był nieuporządkowany. Po uporządkowaniu zestawu spójrzmy, co się dzieje. jeden, dwa, dwa, trzy, trzy, cztery, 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 cztery. Liczb w zestawie mamy dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć i nasze C jest dziesiąte. Zgodnie z definicją mediany jest to średnia arytmetyczna wyrazów środkowych. Gdzie będą wyrazy środkowe? No właśnie między piątym a szóstym wyrazem naszego ciągu uporządkowanego niemalejąco. No tak, to oznacza, że nasze C możemy wstawić albo w pierwszej piątce, albo jakby w drugiej piątce. No to będziemy robić symulację. Jeżeli nasze C wstawimy trzy, trzy w tym miejscu zestawu, czyli napiszę, że C jest mniejsze bądź równe trzy, gdzieś w to miejsce pojawi nam się C, a potem będzie cztery, cztery, cztery i cztery, no to gdzieś w tym miejscu może być. Jeżeli C będzie gdzieś bliżej wstawiane, no to może być w tym miejscu, czyli będę miała jeden, dwa, dwa, C, trzy, trzy, cztery, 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 cztery. To nasza piąta będzie wypadała w tym miejscu. Tu już od razu widzimy, że trzy plus trzy na dwa to będzie trzy, czyli nasza mediana może wynosić wówczas trzy. No i nasza średnia arytmetyczna też musi wynosić trzy.
No to czas na wyliczenie naszego C w tym przypadku. Skorzystam sobie z poprzedniego, czyli oznacza to, że dwadzieścia siedem plus C przez dziesięć, tak, suma tych nam się już nie zmienia, jest równa trzy. Czyli dwadzieścia siedem plus C równa się trzydzieści, czyli C jest równe trzy. No dobrze, to był przypadek, kiedy nasze C byłoby mniejsze bądź równe trzy. Teraz, kiedy nasze C będzie większe bądź równe cztery. No niestety, miejsce na tablicy nam się skończyło. Pozwolę sobie tu zmazać i rozwiązać tą część zadania w tym miejscu. Przyjrzyjmy się. Jeżeli nasze C jest większe równe cztery, to jak wygląda nasz ciąg? jeden, dwa, dwa, trzy, trzy i teraz tu może być C, tu może być cztery, yy, dobrze, napiszę, niech będzie dalej cztery, C, yy, cztery, cztery, cztery. Ono może być tu albo może być poza, czyli mogą mieć cztery czwóreczki i C na końcu. Przyjrzyjmy się teraz. Tu będzie nasz środeczek. Co to oznacza? Że nasza mediana to jest trzy plus cztery na dwa, mam trzy i pół medianę. Mediana to trzy i pół, teraz czas na wyznaczenie naszego C. No i znowu korzystam z tego pierwszego przykładu, gdzie mamy dwadzieścia siedem plus C przez dziesięć jest równe dwadzieścia siedem plus C przez dziesięć, ponieważ liczb w ciągu nadal mamy dziesięć, wynosi trzy i pół. dwadzieścia siedem plus C to trzydzieści pięć, co oznacza, że nasze C wynosi w tym momencie osiem, czyli jak najbardziej poprawne było wstawienie tutaj naszego C na końcu, a w tym wypadku nasze C mogło znajdować się albo tu i było literką, było liczbą trzy, albo w tym miejscu, gdzie również było liczbą trzy. Sami widzicie, że mediana i dominanta to trochę mało. Średnia arytmetyczna i średnia ważona to również mało z tej statystyki. Chcemy czegoś jeszcze więcej, ale o tym na następnej lekcji. Dziękuję bardzo.